Witam wszystkich serdecznie. To już nasz drugi dzień wizyty w Wielkiej Brytanii, gdzie spotykamy się z Polakami i Polonią. Oczywiście wczoraj było spotkanie z Lordem Speakerem Senatu. Rozmawialiśmy, co jest naturalne, o polityce i o polityce zagranicznej, bo dzisiaj wszyscy o tym rozmawiamy. Czujemy, że świat się zmienia, że jest bardzo dużo zagrożeń i ważne, żeby Europa i Europejczycy mówili jednym głosem. Bardzo cieszyło mnie to, że o sprawach dotyczących Ukrainy, wzmacniania Europy mówiliśmy jednym głosem. To, to ważne spotkanie. Planujemy, zaprosiłam Lorda do speakera do Polski, ta wizyta została przyjęta z zadowoleniem, więc mam nadzieję, że to będzie następny moment, gdzie będziemy rozmawiali o przyszłości Europy. Może już będzie sytuacja lepsza i będzie można mówić o bardziej pozytywnych rozwiązaniach, ale także, co dla mnie jest bardzo ważne, były spotkania z Polakami i Polonią, które dla mnie, jako przedstawicielki Senatu, mają ogromne znaczenie, bo głównym zadaniem, z głównych zadań Senatu jest opieka i jak my teraz w Senacie mówimy, i współpraca z Polakami i Polonią, bo jesteśmy partnerami, więc zarówno Polonia i Polacy dają nam impuls do działania, także my chcemy ich wspierać w różnorodnych działaniach. Bardzo ciekawe dyskusje mówiące o tym, co jest najbardziej potrzebne. Ponieważ Senat wreszcie ma szansę wspierać i pomagać podejmowania działań, ponieważ rozpisaliśmy konkurs, który mam nadzieję do końca miesiąca zostanie rozstrzygnięty, wielu organizacjom pozwoli zrealizować swoje plany. Mamy takie ambitne marzenie, żeby przyszłoroczny konkurs, a tak naprawdę już tegoroczny, był rozstrzygnięty do końca roku, żeby organizacjom polonijnym łatwiej było działać, żeby już wiedzieli, że od pierwszego stycznia będą mieli środki na działanie w roku następnym. Miałam także bardzo ciekawe spotkanie z aktywnymi kobietami, Polkami, które świetnie realizują się w działalności biznesowej, politycznej, naukowej w Wielkiej Brytanii, mają ogromne sukcesy, a my czasami o tym nie wiemy. Nie jesteśmy dumni z tych osób, które naprawdę przyczyniają się do tego, że Polska jako kraj jest szanowany i uznany. Bo tak jak mówiłam na tych wszystkich spotkaniach, Polacy mieszkający za granicą są naszymi bardzo ważnymi ambasadorami, bo przez to, jak działają, co robią, postrzegana, postrzegana jest Polska, nasz kraj. To oni mają najszybszy i najwięcej do czynienia z mieszkańcami swojej nowej ojczyzny i to oni budują wizerunek naszego kraju. Dlatego tak ważne, żebyśmy się wspierali i pokazywali, co Polacy tak naprawdę mogą wnieść do kultury, do nauki, do życia Europy i świata. A dzisiaj Manchester, przede mną Nie tylko wspaniały koncert, ale mam nadzieję, że również bardzo ciekawe spotkanie z Polakami, którzy tu mieszkają, którzy na pewno mają wiele uwag, bo każde miejsce, każde miasto, każdy region jest trochę inny i oczekiwania Polaków są także inne. A jeszcze zapomniałam rzeczy bardzo ważnej, bo mieliśmy tutaj taką dla nas, senatorów, bardzo ważną, sentymentalne spotkanie, bo jak Państwo wiecie, Senat rok dwa tysiące dwudziesty piąty uczynił rokiem Jasnorzewskiej Pawlikowskiej. A ona spoczywa tutaj na cmentarzu. Byliśmy, żeby przypomnieć o tej wspaniałej poetce, żeby mieszkańcy Manchesteru wiedzieli, że mają tak, taką wspaniałą osobę, której mogą być dumni, że tutaj mieszkała. I odwiedziliśmy wspólnie z polskimi policjantami grób pierwszej policjantki, a w tym roku, właściwie kilka tygodni temu obchodziliśmy stulecie kobiet w Policji Polskiej. Pani, ja już nie pamiętam stopień, ale w stopień, stopień, pani podpułkownik Paleolog.
Stanisława Paleolog.
Więc to dla nas także bardzo ważne, bo pamięć o niej to jest także pamięć budowania tożsamości o tym, co działo się w Polsce i jak szybko kobiety zdobywały zawody w innych krajach europejskich jeszcze nie do zdobycia i jakie miały w tym sukcesy. Także te dwie kobiety mające dla naszej kultury, dla naszej tożsamości wielkie znaczenie są w Manchesterze i my o nich pamiętamy w Polsce i mam nadzieję, że tutaj mieszkańcy, Polacy tego regionu także o nich każdego dnia pamiętają.
Czy są jakieś pytania?
Tak, oczywiście. Maria Anna Furman, Wyspa T V. Pani Marszałek, proszę powiedzieć, jakie są priorytety Senatu w zakresie wspierania Polaków mieszkających za granicą? I od razu może drugie pytanie dodam, że Manchester i cała Wielka Brytania to jeden z największych ośrodków polskiej emigracji. Jakie są obecnie najpilniejsze potrzeby Polonii i czy Senat planuje nowe rozwiązania, które mogą ułatwić życie Polakom mieszkającym tutaj?
Strategię i działania na rzecz Polonii podejmuje Ministerstwo Spraw Zagranicznych i przygotowało taką strategię, która jest w tej chwili opiniowana także przez środowiska polonijne. Opiniowała ją Rada Polonijna przy Marszałku Senatu, dała do tego uwagi, więc mamy materiał, który za chwilę będzie przyjmowany, ale my w Senacie, ogłaszając drugi konkurs, wyznaczyliśmy, co dla nas jest najważniejsze. I mamy pięć obszarów. Pierwszy, naszym zdaniem najważniejszy, i to potwierdzają rozmowy z Polonią, To wsparcie dla młodych ludzi, dla to, żeby chcieli poznawać historię Polski, poznawać nasz język i żeby byli dumni z tego, że są Polakami, żeby byli dumni ze swoich korzeni i wiedzieli, że z tymi korzeniami powinni łatwiej i lepiej działać na świecie, bo Polaków wspaniałych jest wielu, więc żeby byli z tego dumni. Żeby to zrobić, trzeba dla nich przygotować ciekawą ofertę, ofertę nowoczesną, zupełnie inaczej skierowaną do młodych i my to robimy. Chcemy w tym roku, jeżeli to się dobrze uda, a na pewno się uda, zorganizować wielki kamp dla młodych ludzi na przełomie lipca i sierpnia, bo wtedy są wakacje właśnie na, na całym świecie, na ponad tysiąc młodych osób. Jeżeli rozstrzygnięte zostaną konkursy, a będzie to w ciągu miesiąca, rozpiszemy, będzie rozpisany taki program, żeby się zgłaszać, bo będzie otwarta, szeroka akredytacja dla młodych ludzi. Oczywiście, którzy skończyli osiemnaście lat, bo nie będzie trudno nam wziąć odpowiedzialność za, za tysiąc młodych osób, więc to już muszą być osoby dorosłe, ale powinno to być bardzo ciekawe i ważne wydarzenie. Nie tylko przyjadą i zobaczą, jak wygląda Polska, która jest naprawdę wspaniałym, nowoczesnym, ciekawym krajem, ale także będą mogli poznać się między sobą, bo to, czego naprawdę Polonii brakuje, to tego, że są poszczególne grupy i nie mają ze sobą kontaktu. Nawet na tym spotkaniu w Londynie były te wspaniałe kobiety, które nagle na tym spotkaniu dowiedziały się, że mieszkają w tym samym mieście i mogą wspólnie coś razem zrobić. Następne to oczywiście wspieranie, organizowanie, żeby te organizacje mogły robić programy kulturalne, bo to jest bardzo ważne, budowa tożsamości, działalność informacyjna, medialna, żeby powstały media, które będą mogły informować lokalnie o tym, co w danych społecznościach się dzieje. Także ten konkurs już zamknięty, bo za chwilę rozstrzygnięcie, ale zachęcam do tego, żeby przygotować się na przyszły rok.
Dziękuję bardzo.
Magdalena Pinkart, Telewizja T V P Polonia. Ma Pani Marszałek okazję już od kilku dni poznawać naszą Polonię w Wielkiej Brytanii, a żyjemy w czasach specyficznych, bardzo trudnych, bardzo ciężkich, gdzie sytuacja zmienia się w kalejdoskopie niemalże z dnia na dzień. Jak Pani Marszałek ocenia potencjał naszej Polonii i rolę naszej Polonii? W jaki sposób my poprzez chociażby nasze kontakty codzienne z sąsiadami, z współpracownikami, Brytyjczykami i nie tylko, możemy wpływać na sytuację?
O tym, że Polonia może bardzo dużo, to czasy, kiedy staraliśmy się o to, żeby być pełnoprawnym członkiem NATO i to Polonia, Polonia amerykańska bardzo nam wtedy pomogła, bo lobbowała za tym, żeby Polska była do tego grona przyjęta. Ale także dzisiaj ten głos Polaków w Polonii jest ogromny.
Musimy wspólnie mówić o tym, że Europa musi być jednością, że Europa musi działać wspólnie, że musimy razem brać odpowiedzialność za nasze bezpieczeństwo, że musimy zwiększać środki na obronność i że wtedy Europa będzie bezpieczna, kiedy my tutaj w Europie będziemy działali wspólnie i będziemy mieli dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi. A to tego trzeba przekonywać ludzi, bo czasy trudne i ma Pani rację, czasami mam wątpliwości, ale tylko wspólne działanie i takie pozytywne myślenie pozwoli nam, mam nadzieję, wyjść z tego bardzo trudnego czasu obronowego.
Edyta Szymańska, Radio Polonia F M. Jakie znaczenie ma dla Pani Marszałek kontakt z Polonią i jakie wnioski płyną z takich spotkań dla polskich władz?
Ja uwielbiam, zresztą cała, wszyscy moi koledzy, którzy przyjechali do tej delegacji, bardzo to cenimy, bo to jest spotkanie się, posłuchanie ludzi, którzy patrzą na sprawy polskie, na sprawy polskie z drugiej strony. Czasami widzą coś, czego my nie widzimy i zwracają nam na to uwagę, a poza tym dają nam naprawdę powód do dumy i do takiej naprawdę wielkiej, do tak, dają nam taką energię do wspólnych działań. I to bardzo ważne, żebyśmy jako politycy dostrzegali Polonię i ułatwiali im życie. Dla nas tak bardzo ważne jest to, żeby Polacy mogli brać udział w głosowaniach wszelkiego rodzaju, bo to jest taki nasz ważny, nasze ważne zadanie jako kogoś, kto czuje się w pełni Polakiem. A żebyście wszyscy Państwo mogli głosować, potrzebna jest odpowiednia liczba miejsc do głosowania, a najlepiej by było, gdyby była szansa na to, żeby te głosowania odbywały się korespondencyjnie. Dla wielu osób byłoby to ogromne ułatwienie. My taki projekt przygotowaliśmy, niestety został skierowany przez pana prezydenta do Trybunału, więc w tych wyborach jeszcze zapraszamy wszystkich naprawdę serdecznie do tych miejsc do głosowania. Nie traćcie tej szansy, żeby wpłynąć na los Polski. Wybierzcie mądrze, dobrze, sprawdźcie kandydata czy kandydatkę, na którego chcecie w tych wyborach głosować, bo także od głosów Polaków i Polonii będzie zależała przyszłość naszego kraju, bo jeżeli wybierzemy mądrze, będziemy mogli czuć się bezpiecznie.
Pani Marszałek, jeszcze pozwolę sobie na jedno pytanie. Wielu Polaków w Wielkiej Brytanii znajduje się na rozdrożu i z jednej strony chcą pielęgnować swoje korzenie, z drugiej strony muszą odnaleźć się w brytyjskiej rzeczywistości. Jak Polska może wspierać rodaków w integracji ze społeczeństwem brytyjskim, jednocześnie pomagając im zachować polską tożsamość?
To jest trudne, dlatego że trudno kogoś zachęcić, żeby się odnalazł w nowym miejscu, ale jeżeli ktoś z Państwa czy podjął decyzję, że zmienia miejsce zamieszkania, że wybiera inną ojczyznę, że chce pracować, zakłada rodzinę, albo czasami urodził się mając korzenie polskie, Ważne. Będą Polacy się czuli dobrze, kiedy będą swoją pracę, którą robi, robią, robili najlepiej jak potrafią i będą dumni, że są Polakami, nie będą tego ukrywali. Bo jeżeli się, jesteśmy dumni z naszego pochodzenia, dużo łatwiej nam odnaleźć się w każdym społeczeństwie. Bądźmy dumni z naszej historii, z tego, co robiliśmy, nie wstydźmy się i pokazujmy, że my jesteśmy naprawdę świetnym narodem, świetnymi ludźmi robiącymi doskonałe, doskonałe rzeczy na całym świecie i warto Polakom ufać i warto Polaków inwestować.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz Sergiusz Pintwar z T V P Polonia. Ten wyjazd dla Pani to trudne, w zasadzie po Wielkiej Brytanii jest chyba...
No dwa dni to nie jest trudne. <laughs> To jest dopiero początek.
Ma Pani, ma Pani dużo spotkań z Polakami. Czy to jest inne? No bo czasy mamy wyjątkowe. Czy ten wyjazd jest inny i czy te rozmowy, które ma Pani zarówno z politykami, jak i ze zwykłymi ludźmi tutaj, czy są inne? O czym rozmawiacie? O co ludzie Pani pytają?
Znaczy, większość tematów do, z którymi dotyczących Polonii, spraw polskich jest bardzo podobna, chociaż od pewnego czasu, i to mówiłam na samym początku, wszyscy czujemy takie zaniepokojenie, co będzie dalej, jak ułoży, ułożą się nasze losy w Europie, jaka będzie ta Europa, jak będzie wyglądała przyszłość. Wszyscy się zastanawiają, zastanawiają się niektórzy, czy wracać do Polski, czy może wyjechać jeszcze dalej z Europy. To są problemy związane z tym, że ludzie czują się zagrożeni, bo sytuacja polityczna, wojna w Ukrainie jest no, bardzo trudnym czasem dla Europy, a musimy wszyscy wspólnie brać za to odpowiedzialność, bo Ukraina nie może zostać sama. I to pojawia się w rozmowach z Polonią i ze wszystkimi politykami. Ale jeżeli rozmawiamy o tych takich sprawach codziennych Polonii, to one są podobne. Podobne są i w Wielkiej Brytanii, i we Francji. Oczywiście są różnice co do nauki języka czy funkcjonowania szkół, ale na ogół te problemy wszędzie są podobne.
Jeszcze ja mam jedno pytanie.
Ostatnie, bo ja już muszę iść.
Dobrze, ostatnie, ostatnie pytanie. Jest taki słynny, słynny plakat amerykański, nie pytaj, co kraj może zrobić dla ciebie, tylko co ty możesz zrobić dla kraju. Jeżeli pani miałaby Polakom w Wielkiej Brytanii powiedzieć jako reprezentant naszego kraju, czego Polska oczekuje od was, tutaj Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii?
Odwagi, uczciwości i zaangażowania w sprawy i naszego kraju, Polski, i kraju, i Wielkiej Brytanii, i zaangażowania w sprawy Europy, żeby byli aktywni, odważni i uczciwi.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
WyspaTV is a multicultural television from Great Britain. It is reported from many regions, debates with exciting people, talks with experts and many other programs. WyspaTV. Welcome.